Burmistrz Jedliny Zdroju Leszek Orpel deklaruje, że samorząd jest gotów samodzielnie prowadzić uzdrowisko w swoim mieście, byle tylko zachować status miejscowości uzdrowiskowej. Kilka tygodni temu zarząd uzdrowiska Szczawno-Jedlina ogłosił przetarg na dzierżawę domu zdrojowego w Jedlinie Zdroju. Choć do żadnej transakcji nie doszło, władze Jedliny były zaniepokojone takimi ruchami ze strony spółki bez wcześniejszych konsultacji z samorządem. Temat jednak znów powrócił i spółka ponownie szuka potencjalnych najemców obiektu, chcąc zakończyć własną działalność przyrodoleczniczą. Zdaniem burmistrza Jedliny Zdroju Leszka Orpla jakakolwiek inna działalność poza prowadzeniem zakładu przyrodoleczniczego, nawet rehabilitacja, może pozbawić miejscowość statusu uzdrowiska. Dlatego jest on gotów podjąć bardzo trudne wyzwanie przejęcia obiektów i działalności uzdrowiskowej od spółki będącej pod nadzorem Urzędu Marszałkowskiego. Zarząd województwa zaproponował takie rozwiązanie w wydanym niedawno oświadczeniu.
Wysłałem pismo do zarządu województwa, że bezzwłocznie jestem gotowy do rozmów w sprawie przejęcia na zasadzie darowizny części jedlińskiej przedsiębiorstwa. Mało tego, wczoraj odbyła się sesja Rady Miejskiej i Rada Miasta także poparła mnie w takim działaniu, w takim staraniu, bo Rada Miasta jest zorientowana poprzez między innymi swoją komisję uzdrowiskową. No, na czym polega ten aktualny w zasadzie od kilku miesięcy kontakt z właścicielem czy z organami spółki.
Takiej możliwości nie wyklucza także radny sejmiku Mirosław Lubiński, zarazem przewodniczący Komisji Polityki Społecznej, Zdrowia i Rodziny w Sejmiku Dolnośląskim.
Sam pomysł nie jest zły, jeżeli gmina, wiem, że gmina wyraziła zainteresowanie tym pomysłem, jest na pewno do omówienia, ale to nie jest kwestia jednego dnia, czy tygodnia, czy też miesiąca. To trzeba omówić. Na pewno ten proces będzie trwał wiele miesięcy, ale jest to oczywiście jakieś rozwiązanie, które nie stoi w sprzeczności z aktualnym wydzierżawieniem obiektu, z pomysłem wydzierżawienia obiektu, dlatego że możemy do tego procesu się przygotować, a czas na dodania dzierżawy jest skończony, jak mówiłem, wynosi około 2 lat i wtedy możemy przygotować się za 2 lata do takiego rozwiązania.
Oficjalne rozmowy jednak w takim kierunku nie toczą się. Burmistrz narzeka, że ma utrudniony kontakt zarówno z zarządem uzdrowiska, jak i nadzorem właścicielskim, a jego pisma pozostają bez odpowiedzi. Urząd Marszałkowski z kolei odbija piłeczkę, publikując oświadczenie, że to gmina nie jest chętna do współpracy, bo na przykład nie wydała zgody na umorzenie podatku od nieruchomości na czas pandemii, czy naliczyła opłaty za zajęcie pasa drogowego, gdy na jezdni zawalił się fragment gzymsu obiektu uzdrowiskowego Teresa. Burmistrz twierdzi, że tak stanowią przepisy i nie mógł postąpić inaczej, ale jako przejaw dobrej woli przypomina, że gmina stale inwestuje w infrastrukturę wokół obiektów uzdrowiskowych, by uatrakcyjnić pobyt kuracjuszom. Wydano na to dotychczas około 20 milionów złotych. Więcej na ten temat usłyszycie w programie Gość Dnia Telewizji Wałbrzych.